Baranowice. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia znajduje trzy jajka. Postanawia je wziąć i się nimi zaopiekować. Po jakimś czasie z jaj wykluwają się małe moby. Creeper, Enderman oraz zombie. Nasz bohater postanawia ich zaadoptować. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 6000 kciuków. Mam nadzieję, że dacie radę i serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay i nie wiem jak u was widzowie, ale u mnie jest mega, mega gorąco. Klimatyzator tutaj, słuchajcie, działa na pełnych obrotach, a ja umówiłem się z moim przyjacielem Lakim właśnie, słuchajcie, na plażę i będziemy po prostu sobie odpoczywać. Jak widzicie, mam tutaj już przygotowany leżaczek, parasol i w ogóle spakowałem nam takie różne pyszne, zimne napoje, które będziemy sobie mogli wypić właśnie na plaży. Dlatego, słuchajcie, już się tutaj pakujemy i nie mogę się doczekać, jak właśnie będziemy się tutaj już relaksować. Dlatego wy, widzowie, możecie już teraz zostawić kciuka w górę. Na pewno będzie wam fajnie się spędzało wakacje i oglądało ten filmik, dlatego taka mała motywacja dla was. Dodatkowo wpadajcie do sklepu edgyplay.pl po super ciuchy i gadżety i oczywiście, jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, to koniecznie zamieniajcie go na szary z dzwoneczkiem, a ja widzę, słuchajcie, że z tyłu ktoś się tutaj mi czai.
Dryń, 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 siemanko, GPlay, yo, yo, yo!
No siemanko, Laki.
Właśnie przygotowałem rzeczy potrzebne do spędzania czasu na plaży. Dawaj, jedziemy, lecimy na plażę.
Ja też, stary, mam normalnie tutaj, wiesz co, parasolek, mam tutaj, wiesz co, jakieś leżanki. Ej, chwila, prezent? Daj jajka w ciepłe miejsce. Ej, Laki, zobacz, tutaj są jakieś dziwne jajka. Ej, co to są za jajka? Taka strefa chillu tutaj przy moim domku. Ty, to ja też może rozstawię swój sprzęt i słuchaj, przyjrzymy się tej sprawie. Ej, dobra, dziwna sprawa, ty, jakieś jajka ktoś mi podrzucił pod mój domek. Czy ty to widzisz? Jajko jakieś szare, słuchaj, zielone i niebieskie. Ej, widzowie, widzieliście kiedyś takie jajka? Wiecie może, co z nich się może wykluć? Jeśli tak, napiszcie już teraz w komentarzu, bo my, słuchajcie, kompletnie nie mamy zielonego pojęcia, ale tu jest napisane, że trzeba je dać w ciepłe miejsce, Laki. To może je zabierzemy ostrożnie stąd i przeniesiemy w jakieś bezpieczne miejsce. Co myślisz o tym?
No tak, no to dawaj, no to jakoś musimy je ostrożnie zabrać stąd, żeby tylko się nie rozbiły.
Dobra. Pierwsze.
Dawaj, dawaj, wolniutko.
Drugie.
Okej, okej, dobra.
Trzecie. Mam je. Także teraz będziemy musieli w jakieś cieplutkie miejsce je wziąć. Ty wiesz co, ja mam chyba w domu magma bloki, tylko żeby mi się nie potłukły, żeby mi się tylko nie potłukły. Także powolutku, widzowie, idziemy z tymi jajkami, zaopiekujemy się nimi i jestem ciekaw, co się z nich wykluje. Czy jakiś dinozaur, czy jakiś kurczaczek, Laki, jak myślisz? Co to może być w ogóle?
No właśnie nie mam pojęcia. Mogą być to jakieś moby, a równie dobrze mogą być to jakieś zwierzęta różnego rodzaju.
Dobra, Także ja, słuchaj, mam tu kilof, mam magma bloki, ty może zbierz, słuchaj, dywaniki, Laki, i będziemy wokół jajek rozkładali dywaniki, żeby im było ciepło, a ja tak naprawdę muszę teraz znaleźć tylko jakieś miejsce dogodne. Słuchajcie, może tutaj będzie pierwsze jajko na cieplutkim magma bloku. Tutaj, słuchajcie, będzie kolejne i raz, dwa, trzy, okej, gdzieś tutaj będzie następne jajko i słuchajcie, one będą tutaj mogły się w spokoju wykluwać, będą tutaj miały świetne warunki. Dodatkowo, Laki, dawaj.
Trzymaj, GPlay, trzymaj, proszę bardzo.
Dobra, dawaj wokół tego, pomóż mi tutaj układać, okej. I w sumie wiesz co, Laki, przydałoby nam się coś jeszcze, przydałoby nam się lawa, która jest gorąca i moglibyśmy lawę tutaj jeszcze, wiesz co, obok gdzieś wylać i dzięki temu te jajka będą miały jeszcze cieplej, a dodatkowo są, słuchajcie, tutaj wystawione na słoneczko, co będzie jeszcze podkręcało im temperaturkę. Zdobyłbyś trochę lawy?
Ty, GPlay, wiesz co? To ja pójdę, no właśnie, teraz się tak ciebie słucham. Ja pójdę po lawę, jakoś stąd załatwię, dobra?
Dobra, dobra, dzięki wielkie, Laki. No i patrzcie, mamy tutaj teraz trzy jajka. Trzy jajka o różnych kolorach. Nie mam zielonego pojęcia, co się z nich wykluje. Na razie mają dosyć cieplutką właśnie tutaj temperaturę. Słońce tutaj jest, słuchajcie, nagrzane. Myślę, że rozgrzeje do 50 stopni. A ja muszę teraz się zastanowić, co się wykluje z tych jajek, bo jeśli... A tutaj mi Laki dziurę zrobił. Jeśli się wyklują jakieś, słuchajcie, dzieciaki, to potrzebujemy właśnie im dać jakieś jedzonko. Także ja już sobie tutaj może przygotuję. Mamy tutaj jakąś zupkę, słuchajcie, jakiś diamentowy właśnie złoty chleb i słuchajcie, jakieś zabawki oczywiście dla dzieci. Także weźmiemy tutaj, nie wiem, czy to dla dziewczynki jakieś zabawki, czy dla chłopczyka, ale będziemy chuchać, będziemy dmuchać, słuchajcie, na te jajka, aż w końcu coś z nich się wykluje. Ej, patrzcie, ja się chowam, słuchajcie, to jest jakiś mały creeperek, patrzcie, mały creeperek, o, chyba mnie widzi.
Mama? Mama, chodź tutaj, mamusiu, mamusiu, gdzie jesteś? Gdzieś tutaj się schowałaś, widziałem.
Ja nie mogę. Creeperku, wyklułeś się tutaj z tego jajka? Ja nie mogę, nie spodziewałem się, że to jest jajko creepera. Jesteś może głodny? Chciałbyś coś zjeść, creeperku mały?
Tak, jestem głodny, bardzo. Daj mi coś do jedzonka.
No to trzymaj tutaj, zupkę mam dla ciebie pyszną, dla takiego małego, słodkiego creeperka, słuchaj. O, jak lepiej się czujesz? Słuchaj, tutaj twoje rodzeństwo się też niedługo wykluje z tych jajek.
Wow!
I słuchaj, ej, gdzie ty mi uciekasz, creeperku? Gdzie ty mi uciekasz tam?
Mogę wyżej skakać, wow!
Ej! Ej, spokojnie! Ej, creeperku, przestań! Nie, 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 uspokój się! Słuchaj, dam ci jeszcze lepsze jedzonko, tylko proszę uspokój się! Gdzie on tam włazi, słuchajcie, na górę, ale on jest niegrzeczny! Ten creeperek jest niegrzeczny, ej, spokojnie, dobra, już uspokój się, słuchaj, mam dla ciebie coś pysznego, pyszny stek, co ty na to? Słuchaj, może zabawki ci dam jakieś, słuchaj, creeperku, ja cię tylko proszę, nie wybuchaj, ja się boję do ciebie podchodzić. Czy ty jesteś, słuchaj, odpowiedzialnym dzieckiem, czy nie za bardzo? Widać chyba, że nie za bardzo, co?
Mamo, ja ogólnie to nie panuję nad tym. Ja sobie idę i nagle w pewnym momencie wybuch, buch.
Nie, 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 nie!
Tylko tutaj nie wybuchaj, proszę cię, proszę cię, bo tutaj, jak ty wysoko potrafisz skakać, słuchajcie, to jest creeperek. Ej, stój, stój, gdzie ty mi uciekasz, creeperku? O nie, o nie, dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, musimy go gonić. Creeperku, ja nie mogę z dala tylko od niego, bo jak, słuchajcie, on tu wybuchnie. Ej, a może chcesz się pobawić zabawkami, creeperku, czy coś? Ej, może się razem pobawimy?
Tak, tak, chcę się pobawić zabawkami.
Ej, spokojnie, nie, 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 dobra, już, creeperku, już spokojnie, ej, czekaj, czekaj, bo tam stoi pro creeperku, a ja w ogóle ostatnio od niego pożyczyłem diamenty i mu ich nie oddałem.
O, jepie, juhu.
Słuchaj, może być problem, także proszę cię teraz spokojnie, uspokójmy się, dobra. Masz tutaj złoty chlebek, słuchaj, to jest bardzo prestiżowy posiłek, creeperku, i musimy, wiesz co, uważać, ponieważ ten pro może być dla nas nieprzyjazny, dlatego proszę cię na chwilę zaprzestań ogólnie swoich tutaj wybuchów na jakiś czas przypadkiem.
Chodź, mama, chodź, udajemy, że jakby nigdy nic, przychodzimy. O, czekaj, biegnie, biegnie, biegnie.
O nie! Widzisz, chcę, żebym mu oddał diaksy, mówi dawaj diaksy, a ja nie jestem przygotowany. Ej, spokojnie, pro, ja ci kiedyś oddam te diamenty.
Czekaj, ja go wezmę na siebie.
Ej,
Odsuń się, mamusiu, tylko wybuchnę. Odsuń się, mamusiu.
co ty chcesz? Ty chcesz go pokonać, creeperku? Ojejku, jak wyleciał w powietrze, patrzcie. Creeperek, mały creeperek, poradził sobie, ale jesteś zdolny, ale jesteś zdolny. Mam dla ciebie nagrodę, creeperku, proszę.
Jej, jupi, Taka laleczka różowa to jest dla mnie.
Słuchaj, bo ty jesteś dziewczynką czy chłopczykiem?
Mamo.
Bo ja, słuchaj, za bardzo nie wiem ogólnie, jak ty jesteś creeperem.
Mamo, ja jestem creeperem, chłopczykiem takim, wiesz?
Dobra, słuchaj, ja mam dla ciebie, creeperku, układ i to bardzo fajny. Chwila, coś muszę tu wymyślić. O, jakiś...
Tato, a mamo, a ja chcę gofra jakiegoś coś słodkiego może na...
No to słuchaj, to patrz, możemy się tak umówić. Będziemy mieli tutaj umowę między nami. Słuchaj, ty obiecasz, creeperku, że już więcej dzisiaj nie wybuchniesz, a ja ci dam pyszne tutaj takie goferki, ciasteczka, układ. Czekaj, pierw nie. Pierw musisz potwierdzić, że już dzisiaj nie wybuchniesz, nie narobisz tutaj więcej szkód i będziesz grzecznym creeperem, który się będzie mnie słuchał. Układ stoi czy nie?
Dobra, tak, zgadzam się, niech będzie, tylko daj mi te słodkości.
Dobra, chodź, jedziemy szybko do domku, słuchaj, creeperku. Ja cię na początku odprowadzę, bo w ogóle tam twoje rodzeństwo też niedługo się może wykluć. Dlatego słuchaj, chodź, ja ci tutaj...
Ale ktoś tutaj nabałaganił, przecież tutaj nie ma drogi do ciebie do domu, kto to narobił wszystko?
No, to ty tak narobiłeś, creeperku. Chodź, ja ci tutaj dam pyszne jedzonko. Tutaj możesz sobie usiąść przy stoliku. W ogóle zapoznam cię później z członkami mojej rodziny. Ej, już zjadłeś wszystko? Creeperku, czekaj.
Nom, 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 dobre.
Ja idę zobaczyć w ogóle, ja idę zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Ej, creeperku! Gdzieś zniknęło jedno jajko. Albo ktoś się wykluł, albo się twoje rodzeństwo wykluło, albo ktoś zabrał to jajko. Chwila, ja tutaj muszę poszukać. Chodź, creeperku, tutaj masz zabawki, możesz się tutaj bawić w domku, musisz tutaj grzecznie czekać, a ja muszę iść poszukać właśnie, bo nie wiem, co się wykluło z tego jajka.
O, krówka.
Jestem troszeczkę głodny, także wezmę sobie chlebek z lodówki. Ja muszę iść poszukać, także ty tutaj się grzecznie baw. Pamiętaj, że mamy układ, że masz już więcej nie wybuchać, a na pewno nie w domku, a ja zaraz do ciebie wrócę, dobrze? Możemy się tak umówić?
Dobrze, dobrze, do zobaczenia.
Dobra, super.
Ja nie mogę, słuchajcie, tutaj było jajko i gdzieś zniknęło. Nie wiem tylko właśnie, czy coś się wykluło, czy nie. Co tutaj, gdzie możemy znaleźć właśnie tą dziwną postać, która się nam wykluła, lub jakiegoś złodziejaszka. Halo, czy jest tutaj jakieś małe dzieciątko albo jakiś złodziejaszek, który ukradł mi jajko? Musimy się, słuchajcie, tutaj rozejrzeć, bo tak naprawdę on na pewno nie uciekł gdzieś daleko. Na pewno jest gdzieś w zasięgu tutaj naszego wzroku. Halo, jest tutaj jakieś małe dzieciątko biedne, które potrzebuje pomocy i wsparcia ode mnie. Ej, patrzcie, tam jakiś Enderman. Ej, Endermanie! Endermanie! Ty, patrzcie, on jest chyba małym Ej, ukradł normalnie blok diaksowy komuś. Endermanku, chodź tutaj do mnie na dole, widzisz mnie? Chodź tutaj, słuchaj. Czy ty się wyklułeś z jajka? Czy ogólnie się urodziłeś tutaj i nie wyklułeś się z jajka, co? Ty jesteś taki malutki, co?
O, ja się wyklułem z jajka niedawno i nie wiem, co ja robię, ale zobacz, co ja mam. Mam takie coś i nikomu nie dam. Ha, ha, ha.
Ja nie mogę! Ukradłeś jakiemuś sąsiadowi. Słuchaj, czyli wyklułeś się z jajka nieopodal tamtego domku, tak? Słuchaj.
Tak, tak, ale ja nie chcę, ja nie wiem, kim ty jesteś i ja sobie wyjdę tutaj.
Słuchaj, ja jestem twoim tatą i w domku czeka na ciebie twój braciszek Creeperek, słuchaj. My jesteśmy rodziną i teraz, słuchaj, wyklułeś się i będę się tobą opiekował, ale ty musisz być spokojny, ja widzę, że ty się potrafisz świetnie teleportować, potrafisz zabierać, widzę, że innym mieszkańcom diamenty, bardzo ładnie, Creeperku, ale teraz zapraszam cię do domu, chciałbym cię zapoznać właśnie z twoim braciszkiem, czy pójdziesz ze mną i będziesz się mnie słuchał grzecznie?
Nie wiem, czy ja ogólnie dam radę, bo ja się czasami sam teleportuję, a czasami to ode mnie nie zależy.
Dobra, chodź, chodź, chodź tutaj, Endermanku, ja cię teraz zapoznam, bo tutaj, o, widzisz, tutaj jest jeszcze jedno jajko, tutaj się też wykluje najprawdopodobniej jakiś twój braciszek, słuchaj, a tu powinien być Creeperek. Creeperku, jesteś gdzieś tutaj? Ej, gdzie jest Creeperek? Endermanie, widziałeś gdzieś tutaj tego Creeperka? On gdzieś tutaj powinien się bawić zabawkami.
Nie, ja tutaj nic nie widziałem, ale ja widziałem tutaj, co tu jest?
Widzisz, on tutaj...
Co tu jest w ogóle, jakiś płot?
On tu narobił straszne zamieszanie. To jest, słuchaj, sprawa tego właśnie creeperka. On tu gdzieś powinien być. Ej, jajko zniknęło. Ej, Endermanku, przyznaj się, czy to ty zabrałeś tutaj to jajko, które przed chwilą tu było? Czy coś się tutaj wykluło?
Nie, nie, tato ogólnie, ja widziałem to jajko tutaj, ale z niego nic nie było.
Co tu się dzieje w ogóle? Ej, co tu się dzieje? Ej, Endermanku, zobacz, to chyba nie jest ten creeper, ja tu widziałem TNT. O nie, TNT, chwila, lecimy, gdzieś tutaj musimy kogoś złapać. Coś się tutaj dzieje. Ej, kto mi to podstawił TNT? Ej, co jest grane? Wiesz co, mam tutaj pewną teorię. Kto to mógł być? To mógł być, słuchaj, pro. Jestem ciekaw tylko właśnie, gdzie jest ten mały creeperek. Słuchaj, takie wybuchy, widziałem TNT ewidentnie. Musimy znaleźć biednego... Ej, patrz, tutaj TNT wybucha. Ała, ktoś mi jeszcze tutaj podstawił. Ja nie mogę. Ej, widzę creeperka. Endermanie, jest tutaj twój braciszek Creeperek. Ojejku, biedaku jeden.
Creeperki? My się z creeperkami to tak bardzo nie lubimy.
No ale słuchaj, to jest twój brat, teraz będziecie razem się musieli bawić. Creeperku, wszystko w porządku?
Zły pro zabrał jajko! Widzisz? On mówi, że zły pro zabrał jajko i to pewnie ten pro mi tutaj wysadził domek. O nie, ja mu dam. Endermanie, Creeperku!
Trole! Zróbmy najlepsze trole na pro, dawaj!
Tak, siedź tam grzecznie, Creeperku, bo ty jesteś, widzę, że biedny i nie możesz tutaj wybuchać i się angażować zbytnio, a my z Endermanem, Endermanie, ty się tutaj teleportuj, lecimy szybko do po prostu domku pro i zaraz sobie po prostu z nim to wyjaśnimy. Tym bardziej, że ty potrafisz się teleportować i łatwo dostaniemy się do jego domku. Zobacz, tutaj Creeperek mi pomógł w walce z nim. Wy w ogóle, moje dzieci, tak naprawdę potraficie świetnie mi pomagać. O, tutaj ktoś też się czai. Chodź tutaj, mam pomysł. Chodź, Endermanku, weźmiemy tutaj trochę bloków. Wiesz co, przeteleportujesz się do środka, tutaj przez szybę. Ej, panie, proszę tutaj na chwilę odejść. O, zobacz, mamy tutaj szybę, ułożymy tutaj właśnie podest i teraz możesz się przez szybę właśnie tam przeteleportować. Patrz!
Ale co tam jest?
Jest jajko! Jest to zielone jajko! Creeper, Endermanie, musisz zdobyć teraz to jajko, a dodatkowo weź mi zdobądź jakieś tutaj normalnie zbrojki czy coś. Dasz radę się tam przeteleportować? O, świetnie!
Jestem! Ja cię, ale super tutaj jest.
Masz tam jakieś zbrojki? Weź tam jakieś zbrojki jeszcze, ja będę się musiał rozprawić. Ej, nie podglądaj, panie osadniku, proszę się stąd ewakuować. Jak tam masz?
I mam super zbrojki, trzymaj, trzymaj cały set, full EQ.
O, dziękuję, dziękuję, jesteś normalnie cool, Endermanku. Wiesz co? A jak tam dałeś radę to jajko też zdobyć? Masz to jajko? Bloki diaksowe?
Jajko mam, no.
Dobra, to chodź tutaj, teraz przeteleportuj się tutaj do nas, zamykamy okno. Możesz jeszcze mu ukraść bloki diamentowe, wszystkie tutaj z domku, żeby nie miał, słuchaj, żeby mu tu wiatr wiał, żeby mu to normalnie, wiesz co, przeciąg miał w domu. No i świetnie, i tak właśnie masz robić, pięknie, Endermanku, super sprawa. Mamy tutaj tylko świadka, panie, jak tylko piśniesz pan słówko, ja w sumie pana tutaj zabeczkuję, żeby pan tutaj się nikomu nie powiedział. Ej, tutaj nie, tutaj ja go beczkuję, spokojnie, Endermanku. Teraz mam dla ciebie zadanie. Szybko leć do domku i słuchaj, odstaw to jajko w to miejsce, gdzie było. Przeteleportuj się normalnie perłami szybko, leć tam, a ja po prostu się tutaj ładnie uzbroję i po prostu w razie co będę mógł stoczyć pojedynek z pro, także leć szybko, leć!
Jasne, jadę, lecę, lecę, idę odłożyć jajko.
Czym prędzej, czym prędzej teleportuj się i odkładaj jajko. Dobra, także w ogóle słuchajcie, bardzo dobre itemki zdobyliśmy. Mamy w ogóle cały diaksowy secik, mamy pełno bloków, normalnie zgrifujemy. Zgrifujemy mu tu dom, żeby on paskudnie wyglądał. Co prawda, słuchajcie, lepiej by to robić blokami normalnie dirtowymi jakimiś, ale też możemy mu magmę położyć, żeby normalnie się poparzył i nie będzie mógł wejść do swojego domu. Teraz już jego domek nie wygląda tak ładnie. <laughs> Haha, wygląda, słuchajcie, jak zgrifowany, brzydki domek.
Ej, co się tutaj dzieje? Chwila. O nie, to o, to ty.
No słuchaj, ja wszystko wiem, pro. Ty ukradłeś mi jajko, które zostawiłeś sobie w swoim domku. Już mi mój synek...
O, wyrzuciłeś mieczyk, haha, mój mieczyk diamentowy.
Ej, oddawaj. O nie, to zaraz, słuchajcie, cię normalnie poparzysz normalnie magmą tutaj, ha. Dobra, zaraz będziesz cały w magmie. O, mieczyk mi oddajesz? Słuchaj, no to zaraz, zaraz tutaj sobie go wezmę. Oddawaj, słuchaj, mieczyk, oddawaj mieczyk.
Oddałem ci, już trzymaj, już wziąłeś, już wziąłeś.
No to dobra, to wziąłem, słuchaj.
O nie, o nie.
Wszystko wiem. Ty tak naprawdę wysadziłeś mi dom z TNT, bo dostałem informację od mojego synka Creepera, a dodatkowo ukradłeś mi jajko. Czemu to zrobiłeś normalnie, niedobry pro? O, nawet się, słuchajcie, nie zdążył normalnie wytłumaczyć. Tak czy inaczej, pro pożałował, słuchajcie, zniszczył mi dom, ja mu też zniszczyłem, także jesteśmy teraz kwita i mogę wracać do domku, słuchajcie, bo nie wiadomo teraz, co wydostanie się z naszego trzeciego jajka. Jestem bardzo ciekawy i musimy, słuchajcie, już ruszać. A panią bardzo przepraszam, że zabrałem pani gofry, czy tam jakieś ciasteczka. Tutaj oczywiście bloki diamentowe, kupi pani sobie nowe. Dobra, a ja, słuchajcie, już szybciutko lecę, czym prędzej do domku, zobaczymy, czy coś już tam się wykluło z naszego jajka. Okej, także lecimy. Ej, co tu się dzieje?
A macie, haha, wyklułem się niedawno z jajeczka i poskładam was wszystkich.
Patrzcie. Ej, przecież to jest zombiak.
Zobaczcie, jaki ja jestem silny.
On się chyba z jajka wydostał i słuchajcie, patrzcie, co on robi tutaj.
Haha.
Normalnie on jest niebezpieczny. Ej, zombiaczku, zombiaczku, spokojnie, jestem twoim tatą.
A ty to czego? Odsuń się, bo zaraz coś tutaj na ciebie użyję.
Nie, nie, nie. Słuchaj, patrz, jakie mam ładne dla ciebie błyskotki. Patrz, jakie normalnie ładne diamenciki. Słuchaj, ja jestem twoim tatusiem, słuchaj. Ja cię wykluwałem, ogrzewałem cię, słuchaj, żebyś się mógł wykluć. Chodź, daj, oddaj ten mieczyk, dobra? Możemy się tak umówić? Dałbyś mi ten mieczyk?
Nie, ja cię tato teraz trafię. Ty jesteś tatą, czy moją mamą, czy kim ty jesteś w ogóle?
Ja jestem tatą, chodź, bo tutaj jest w ogóle twoje rodzeństwo. Masz, słuchaj, braciszka, normalnie Creeperka i braciszka Endermanka. Jesteście rodzeństwem i zaraz, słuchaj, was zapoznam, będziecie się musieli wspierać, tylko proszę cię, oddaj mi ten mieczyk, dobrze, synku?
No dobrze, no to ja nie wiem.
No chyba jesteś grzecznym synkiem, tak? Jesteś czy nie jesteś?
Tak, jestem, trzymaj.
Dobra, no to teraz idziemy i mogę cię dzięki temu teraz, o, tutaj jeszcze blok, dobra, to ja to zabieram. Dobra, także chodź, idziemy ich poszukać, oni na pewno tutaj gdzieś są i zaraz ich zapoznasz. Creeperku, Endermanku, gdzie jesteście?
O, jakie zabawki fajne.
Na pewno gdzieś tu, o, są! Jesteście, jak grzecznie tutaj ładnie czekacie razem, a więc teraz się możecie zapoznać. A więc tak, to jest zombiaczek, to jest Creeperek, a to jest Endermanek. Widzę, że wy już się Endermanek z Creeperkiem poznaliście, a więc słuchajcie, jesteśmy jedną wielką rodziną. Mamy się wspierać, macie się słuchać, co najważniejsze, tatusia, razem się bawić i słuchajcie, ja będę spełniał wasze oczekiwania, oczywiście tak z umiarem. Jeśli chcecie coś, czy jesteście głodni, to dawajcie znać, zobaczymy, czy coś mamy w ogóle w lodówce. Oj, niestety nie mamy nic w lodówce. Wy chcecie jeść albo się bawić jakimiś zabawkami, dzieciaki? Potrzebujecie czegoś?
Tak, chcemy się bawić zabawkami.
Dobra, wiecie co, ja pójdę do mojej przyjaciółki Lumi, ona na pewno, słuchajcie, ma jakieś fajne zabawki i po prostu, bo nie mam pieniążków, na pewno też ma jakieś jedzenie. Zaraz tutaj przyjdę, a wy się grzecznie bawcie i czekajcie. Także słuchajcie, lecimy szybko do Lumi, na pewno Lumi ma pełną lodówkę, a dodatkowo może da mi jakieś fajne zabawki.
Dobrze.
Na razie możemy zdjąć w ogóle tą zbrojkę i słuchajcie, zaraz będziemy opiekować się naszą rodzinką nową. W ogóle jak wam się podobają właśnie te po prostu nowe dzieciaki? Jestem ciekaw, czy ktoś trafił was Z was, widzowie, w komentarzu i po prostu zgadł, co się wykluje z tych jajek. A ja, słuchajcie, lecę do Lumi i zobaczymy po prostu, czy ona tu w ogóle jest. Puk, puk, Lumi, jesteś tutaj? Ej, chwila, o nie, creepery!
O, to on, chodźcie za nim, to on tutaj, mam kluczyki do tego domu.
Co wy tu robicie? O nie, o nie, to ja uciekam, słuchajcie, to są jakieś złe moby. Patrzcie, jakaś mama zombiak, mama enderman. Ej, a tu może to są to rodzice, słuchajcie, tych dzieci. Ej, co wy chcecie ode mnie?
Chodźcie, chodźcie, to on zabrał nasze jajka, to on wykluł nasze jajka, to my mieliśmy, zabrał wszystkie nasze jajka, chodźcie.
Jak to? Ale ktoś mnie podrzucił, ej, zostawcie mnie! Ja słuchajcie, jestem dobrym człowiekiem. Ja tak naprawdę ogrzewałem wasze jajka, żeby się wykluły wasze dzieci. Nie denerwujcie się, słuchajcie. O co wam chodzi? O, szybko, kurczaczek, bo głodny jestem, słuchajcie.
My szukamy naszych jajek, wiemy, że ty je zabrałeś, a my mamy własną opiekunkę, która się opiekuje tymi jajkami i to ona też je zgubiła, czyli ty je zabrałeś jej.
Ale słuchajcie, mnie ktoś je podrzucił. Te jajka normalnie były z tabliczką, żebym je ogrzewał i były pod moim domkiem podrzucone. Gdzie jest ta wasza opiekunka? To może z nią to wyjaśnimy.
Czekaj.
Może ona was zdradziła i tak naprawdę, słuchajcie, was wystawiła i nie chciała się opiekować tymi jajkami i mi je podrzuciła. Gdzie ona jest, co?
Słyszeliście?
Szukajcie jej.
Słyszeliście? Ej, powiemy mu, gdzie jest to przedszkole, które ona, opiekunka się zajmowała. Słyszeliście? To może być prawda.
A to wy macie przedszkole nawet, tak?
Ej, nie podsłuchuj tutaj, my tutaj rozmawiamy, dlatego słuchaj, tu jest przedszkole, chodź i właśnie tutaj opiekunka się nimi zajmowała, tymi naszymi malutkimi bobaskami. O, i tutaj jest przedszkole.
W sumie to nie były bobaski, bo to były jajka niewyklute, co najwyżej mogła się jajkami opiekować, a ja się zajmowałem tymi właśnie waszymi bobaskami. Ej, tu jest tajne przedszkole, rzeczywiście. Ej, tutaj wy wykluwaliście te jajka, tak? Ej, nawet tutaj są miejsca, dywaniki takie widać, że tutaj pewnie były te jajka.
No tak.
Ale słuchajcie, tak naprawdę to ja tylko miałem podrzucone te jajka i się zajmowałem waszymi dziećmi. Ej, gdzie oni uciekli, słuchajcie?
Tutaj jesteśmy, zostańcie tutaj,
Chodźcie do domku, zaraz wam pokażę, gdzie są wasze dzieci.
właśnie Enderman i opiekunka.
Chodźcie do mojego domu, one tam czekają grzecznie, wszystko jest w porządku, słuchajcie. Nie macie się o co martwić, ja się zajmowałem waszymi dziećmi jak swoimi. W sumie myślałem, że to moje dzieci i normalnie się nimi zajmowałem. One tu powinny być, także wystarczy, że tutaj wejdziemy do góry i za momencik wam pokażę, że wasze dzieci są calutkie i zdrowie, tylko czemu wy zwiewacie i się mnie nie trzymacie tutaj? Gdzie jesteście, niedobre moby, co? Idziecie za mną, czy co robicie? Halo, o!
No jesteśmy tutaj, jesteśmy, gdzie są nasze dzieci?
Dobra, no to chodź, pokażę wam tutaj. O, widzisz, tutaj jest creeperek, tu jest creeperek, zobacz, tutaj jest twój synek, widzisz?
Ja im tam powiedziałem, żeby zostali.
I co?
O,
Mówiłem? A gdzie jest reszta? Gdzie są tamte twoi w ogóle kumple?
hello. To ja im powiedziałem, żeby tam zostali, to czekaj, pójdę po nich.
Dobra, leć po nich, a ja tutaj, słuchajcie, w ogóle mam tutaj resztę tych mobów, tylko gdzie jest Endermanek, słuchajcie, i ten drugi zombiaczek. Halo, Endermanek, zombiaczek, gdzie wy jesteście? Nie, słuchajcie, znowu, gdzie oni poleźli, ale zaraz ich znajdziemy i wszystko będzie w porządku. I patrzcie, tam jest, przyszła ta mama Enderman. Ej, Ktoś tutaj dzwoni? Dzień dobry, tak? To pani tutaj... O, widzę, że znalazła pani swojego synka. Wszystko w porządku już? Już...
Halo, to ja.
Tak?
Ja jestem bardzo ci wdzięczna za to, że się zaopiekowałeś moją córką, ale my już idziemy, to dzięki bardzo, jesteśmy zadowoleni z twojej opieki.
Aha, no dobra, coś w zamian dostanę od was za opiekę. Jak opiekunkę to pewnie jakoś tutaj normalnie wynagradzacie, a mnie to już nie, nie? Ja ci tutaj opiekowałem normalnie twoją córką.
Tutaj, proszę, to dla ciebie.
O, dzięki, perełki zawsze spoko. Także miłego, trzymaj się Endermanku, miło było z tobą spędzać czas i fajnie w ogóle z pro sobie poradziłeś. Dobra, także trzymajcie się, pa rodzinka. Dobra, słuchajcie, także mam nadzieję, że mama zombie też odnalazła swoje dzieciątko i wszyscy są już zadowoleni.
To pa.
Także na ten odcinek to by było na tyle, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa widzowie.